Dobra, zaczynamy dzień kolejny. Cudowny oczywiście, przepiękny i cudowny. O jest, jest przepiękny. E, śniadanko. Śniadanko zaczynamy od saltesoniku, od bułeczek i od kota. Kotecek. Kotecek pomaga. Oczywiście kiedyś był w domu. E, chociaż nie był w domu, jak go, jak odjeżdżaliśmy. To już znowu jakoś tutaj wszedł. <laughs> Kochane kocisko. Dobra, a ja się biorę za kanapeczki. Zjem szybciutko i bierzemy się za robotę. Tak, Kiciusiek? Mroczku ty. Mroczący. Oczywiście kotek dostał mleczko bez laktozy i swoją, swoje papusiu. Ale on ma w dupie swoje papusiu. Woli mięcho. <laughs> Kochany. Kot chce jeść, chociaż tu ma salceson, tylko go nie widzi. Zrobimy sobie unboxing, chociaż ostatnio ktoś się przyczepił o to słowo, jakobym ja miał jakiś problem do swojego ojczystego języka. To oczywiście nie jest prawdą. No i dobra, jestem, nie mówię, nie będzie to nic spektakularnego. Będą to głównie bity, bo to o nie mi chodziło. Czterdziestki i, e, i trzydziestki torksy. Te wziąłem, bo będą do G K, e, bo będziemy dużo robić na G K, więc, więc sobie je wziąłem. Tak, ten wkręt jest ubrudzony w kociej karmie, no czymś musiałem wyjąć, nie, z tego, z puszki. Chcę to przemieszać. Ja tylko zobaczę, czy to pasuje. I, i, i idę sobie tam powkręcać. No już tego raczej nie będę nagrywać, już tam ktoś napisał, że, że mu się bardzo podoba praca na poddaszu, znaczy na oglądanie filmów z poddasza. A podejrzewam, że oprócz tej jednej osoby i mnie, to już nikogo innego te poddasze nie interesuje. Ale zaraz zobaczymy. Czy pasują? Czy nie pasują? Jest, pasuje. Ideolo. Bo jak nie my, to kto? Prawda? Kochani robaczki. Kochane robaczki, proszę, i też idealnie pasuje. Wszedł bez problemu i ładnie styka. Dobra, także idę. Mamy, mamy dwa akumulatory naładowane, więc idziemy, naładujemy salceson kota. <laughs> Idziemy, naładujemy, ten, idziemy wkręcić. Nie wiem, czy to nagram, może nagram, zobaczymy, no może ktoś tam jeden będzie chciał to obejrzeć. I co? No i idziemy działać tam coś dalej, nie? Robaczki kochane. Spokojnie, ja tutaj tylko na chwilkę. Ja sobie tutaj działam, ale wam tego pokazywał nie będę, bo nie będę was zanudzać. Ja chcę tylko pokazać, jak dużo wkrętów, wbrew pozorom, idzie na to wszystko. Część już wkręcona oczywiście w murłatę i tak dalej. Tu już po jednym to się ogólnie trzyma. A jeszcze ile dokręcamy. I może to będzie robótka dla Sylwii, bo ona lubi takie rzeczy, a mało takich rzeczy robi, bo z reguły robię to ja, żeby było szybciej, tylko jej tego nie mówcie. Zobaczcie, wszystko przygotowane.
Pyk, pyk. No jest tutaj trochę tego. Tak, prawda? Prawda, że jest? No oczywiście, że jest. Tu i tu jeszcze, ja widzę jeszcze jedną przynajmniej taką belę. E, tu już myślę coś grubszego i to chyba już kupimy po prostu. E, jakąś kantówkę taką zdrową. Dzisiaj byłem w sklepie. No i tam ogólnie to mam ten sklep, że wiecie, wychodzimy na, na podwórko i widzimy ten sklep przed sobą. Pierwszy raz w życiu mam taką sytuację, żebym, nie wiem, żebym miał sklep tak blisko. No i tam bla bla bla, oczywiście jak to ludzie ze wsi, a pogaduszki mają czas. No i tam y, mówię, że, że kupiliśmy ten i ten dom, tu po sąsiedzku, o to tak, tu, tamto. I że y, czy jest ten, no oczywiście pan mówi, że dachy robi, czy tam robił w dawnych latach swojego życia. E, I czy jest wieniec wylany. Mówię, no że nie, o, a kotwiczone jest do, do tego, do murów. Mówię, że no, no tak częściowo, ale jeszcze będziemy dokładać. Także jak sobie myślałem, że to taki omen, żeby jeszcze sobie tutaj swoje dołożyć, żeby to wszystko, żeby z tego wyszedł ogólnie rzecz biorąc taki domek, czyli szczyty i podłoga wraz z tymi belami, które będą po bokach, żeby tworzyły taki domek, jak to kiedyś się rysowało, wiecie, że prostokąt i trójkąt na górze i to był dom, nie? Za dzieciaka, za w przedszkolu tak się domy rysowało. To żeby ten, ten daszek tworzył taką swoją swoistą całość i żeby był on połączony zarówno na górze, na górze chyba widać, to z czego się część z Was nabija, ale tutaj kot patrzy, oczywiście wszystko tutaj sprawdza, mówi, że jest wytrzymałe. Nie, no poważnie, naprawdę dobrze się trzyma. Jest, jest myślę ok i skoro bez tego się trzymało, to z tym to powinno już w ogóle się trzymać. Przepraszam za swoje pranie, znaczy pranie, no po prostu no zdjąłem, bo tu gorąco jest na tym poddaszu. Eee, I skoro bez tego się trzymało, to myślę, że z tymi dodatkowymi jętkami, eee, z tymi, tymi wzmocnieniami na samym górze, na samym szczycie, to myślę, że jak to będzie dodatkowo jeszcze, które będzie tak połączone, no chodzi o to, żeby się nie rozeszło, nie? No i tyle, no i działamy, działamy, dobra, bo już monolog się zaczyna u mnie. E, jak na razie jedno wiertło pękło, a cała reszta całkiem dobrze się trzyma. E, wkrętarka daje radę jeszcze, o dziwo. O, dobra, jest dobry zawodnik jest jednak, nie, nie, nie ma tragedii. Zaraz kończę tutaj e, swoje monologiczne działania i idziemy, e, zaraz Sylwia przyjeżdża i idziemy działać coś już naprawdę ciekawego na podwórku. Także tyle na ten moment i do zobaczenia niebawem, kochani moi. Dobra, tak to wygląda. siedem sztachet tutaj, siedem sztachet tutaj. Przyjechała Sylwia, więc idziemy na podwórko. Za specjalnie nic się już więcej nie zmieniło. Te wkręty sobie Sylwia po, po, będzie wkręcała.
No nie, jeszcze będę wkręcać.
Zobacz, to wszystko będziesz miała. To, to, to.
No ale fajnie, no.
Widzisz? Proszę.
Gites.
To już tak w miarę.
I tutaj tą belę zapomniałem. Pamiętasz? Wczoraj się zastanawialiśmy, dlaczego ta belę.
No właśnie.
No. Tu po łoku? Nie?
Tak. Akurat mamy dwie takie ładne.
No. Gdybyśmy mieli dwie po obu stronach.
Mało tych wkrętów mi zostawiłeś.
Patrz, tutaj jeszcze masz. Tu, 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 tu. Tu, z tej strony to wszystko jest naszpikowane tymi wkrętami. Będzie kilkaset sztuk. Patrz.
Co to jest?
Dwie bele i łączniki tak, żeby nie dość, że jeszcze tak, to w ten sposób. A w te, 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 no, w te szczeliny piana i tak dalej. Piana, zaprawa, nie. Tak?
Tak.
I te dwie boczne jeszcze zakotwiczone razem z tym. Z tą. A tam zalejemy to zaprawą. Tam, tam.
Opowiadałeś o swojej wizycie w sklepie?
Nie wiem, kurde, nie pamiętam. Może coś powiedziałem, ale jeżeli już to, to za wiele. Dobra. Idziemy na podwórko sobie coś działać, nie? Sensownego, takiego relaksującego po, poniekąd.
To kiedy ja sobie powkręcam?
Kiedy chcesz.
Dobrze.
Może tu jeszcze zapomniałem dać łączników. Dobra, idziemy z tego poddasza już, nie?
Dobrze.
Jeszcze zrobimy sobie takie małe wyjaśnienie. Po co to wszystko przynosimy? Ponieważ chcemy to sprzedać. W zasadzie to tak wstępnie planujemy. Ponieważ nie mamy żadnej piły, e, piły, piły, piły spalinowej. E, więc postanowiliśmy, że lepiej jest to sprzedać, nawet troszeczkę taniej niż normalnie cena, ponieważ jest tego sporo. Mamy to za darmo, ma to w środku korniki. Także niech to ktoś kupi, sobie weźmie na opał, a my sobie kupimy połupane i takie te bele, coś jak to, takie pieńki, takie okrągłe, ponieważ mamy wobec nich jakiś tam niecny plan. Mam nadzieję, że się niebawem dowiecie. Ale zobaczymy. Na razie wszystko jak to, jak to u nas palcem na wodzie pisane. E, także także taki, taki mamy plan. Co z tego wyjdzie, nie wiemy. Nawet nie bardzo wiemy, jak to policzyć względem tego, ile tu jest metrów sześciennych. Sylwia z matematyki miała same dwóje. Ja co prawda podchodziłem do rozszerzonej matury, ale nie chcecie wiedzieć, jaki wynik uzyskałem. <laughs> Dobra, koniec tego. <laughs> Schodzimy na złe tematy. Tyle od nas, idziemy ciąć gałęzie, tak pani Sylwio?
Tak.
Dobra, to idziemy działać. No i dobra, już mamy część, część uciętą. Takie cudo. Głównie bez obcięliśmy.
Czy ja obciąłem, Sylwia nam nic nie robi, nie. Papierki tylko. Szuka papierków, mówi, że to jakieś papierki by się przydały. <laughs> Nie, świry. Kot szuka jakiejś tu myszy. W ogóle to tam nić leci to. Widzisz? Tam nić jest czarna.
Tak, szpulka.
No. To to robi nić. No dobra.
Strasznie parzące pokrzywy.
Tak, no. No, no. Trzeba to przeżyć. Co? To teraz?
Co?
No, tak mi się wydaje.
A co to jest?
Pokaż. E, ta, róża. Róża, dzika róża. Widzisz, jakie ma kolce?
No. O,
No tnij przy samym tym. Przy samym gruncie, jak dasz radę.
o kurczę, i to było...
A myślisz, że po co ci oddałem piłkę, nie? Tak wiecie, że niby masz kochanie, ty nic nie działaś teraz, to, to, to sobie teraz potnij, nie? Nie, żartuję, naprawdę nie widziałem jej.
Ale tu jest taki krzew.
Wiem. No ona zawsze tak, tak dziwnie rośnie.
Masz.
Och, dziękuję naprawdę ode mnie. Ode mnie dla ciebie na zawsze. I widzisz? Dom, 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 dom. Jestem ninją, jestem ninją.
Ale zawsze przy nas, nie?
No, zawsze. Kochane kocisko. W ogóle do nas zwierzęta lgną. A my do zwierząt. Ogólnie to plan zakłada tak, żeby mieć o, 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 mieć e, dwa metry nad ziemią, żeby mieć w miarę możliwość przejścia, a dalej drzewka niech sobie rosną. Nie ucinamy całych drzew, staramy się za, zachowywać to, co jest, to żeby zostało. Daj, ja wezmę.
Ciciuś, bo tu jest... Pokujesz się, chodź, chodź kotek. Wychodź.
Daj, daj mu przejść. Daj mu samemu przejść.
Przeszła.
Ja nie mam rękawiczek, nie licz na to, że ja to wezmę. Dobra, no i tak sobie będziemy działać. Eee, razem z kotem.
To trzeba gdzieś...
Będziecie... Na razie rzucaj byle gdzie, a później się pozgarnie. Tam akurat będziemy chodzili, także świetny pomysł. Świetny, zawsze.
No wszędzie będziemy chodzić i do wychodka wrzucę.
Zawsze, no zawsze świetny pomysł. Zawsze, zawsze, nie takie nietrafione. O, widzicie?
Może być?
Jak się pokieruje, to... <laughs> Dobra, idziemy ciąć dalej, będziemy się bawić. Będziemy relacjonować postępy. Tak, pani Sylwio?
Tak jest.
No. I pokazuję te przestrzenie. Spójrzcie tam i spójrzcie tam.
<laughs> Czyli gdzie?
Tak pięć metrów dookoła, bo tylko tyle się udało.
Ale zobacz, jak przejrzało.
Nie, dobrze jest. Chcielibyśmy jeszcze poruszyć pewien temat.
Poczekaj, jeszcze tylko pokażę coś, co będę musiała znowu ogarniać.
No. Ojejku, gałązki, gałązki, gałązki.
Zaraz obok papierku.
Da, zaraz, zaraz.
<laughs> I obok kota.
Gdzieś. O, będzie chyba siusiu. Albo jednak nie. Nie no, no coś tam przyjrzało.
Także o.
Największy problem jest z dziką e, śliwą i z różami, ponieważ mają kolce i, i takie rozłożyste są. Widzicie, jesteśmy, jestem w trakcie pracy nad tą dziką różą, dziką śliwą i ta jest taka rozłożysta, więc troszkę ją przytniemy. Ogólnie staramy się, żeby miały, nie wiem, metr osiemdziesiąt i ogólnie rzecz biorąc dopiero korona się tam dalej rozwijała.
Tu jest.
To zepniemy sobie razem jakimiś sznurkami, ale zobaczcie, te one są ostre, straszliwie ostre. Nie wiem, czy to są gałązki, czy to tak faktycznie system jakiś tam obronny. O, i to będzie tak spięte dosyć mocno, mam nadzieję, że się uda.
Tak, tu mamy czereśnie.
No, tych, tych to mogli, mogło być dużo więcej, aczkolwiek nie sądzę, by jakoś tam obficie owocowały. Tu mamy jakieś stare drzewo, które no,
Całkowicie spróchniałe.
daje sobie leda, tam w lewa strona, lewy górny róg.
Całkowicie spróchniałe, jak, bo ono było tutaj tak tu.
No, oparte, pieniek, a ten ledwo, ledwo. Pokaż. No nie, słuchaj. To, to jeszcze nie tak, jeszcze trochę.
Tu możemy zrobić drogowskaz.
To, <laughs> to, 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 to drugowskaz, nie? Jakbyśmy mieli, nie wiem, ze sto hektarów.
Tutaj tak się zgubisz.
Tak, nie, jest cudownie. No bo to fajnie.
No.
Poruszamy ten temat, ten, który mieliśmy poruszyć. Zobacz, zachód słońca. Coś będzie widać. No już taki spóźniony zachód słońca, ale cudowny.
Tam
Yy, to poruszamy temat, czy nie poruszamy?
tak.
No, <laughs> to kilka dni temu e, ubezpieczyliśmy dom na wypadek pożaru i wyposażenie. E, no wypoże-, przepraszam, teoretycznie wszystkich tych, tych ryzyk, all risk, ale tam wiemy, nie?
All risk. Wszystkie ryzyka.
My ogólnie w to nie wierzymy w ogóle, ale lepiej nam się śpi.
<laughs> To jest na tej zasadzie, że wszystkie ryzyka, ale jak coś się stanie, to i tak się doszukują.
To, to jednak to nie, to jednak tego. Patrz, wszystko obejmowało, ale patrz, akurat tego nie. Nie, ogólnie rzecz biorąc, żeby nam się po prostu lepiej spało, wychodzi nas sześćdziesiąt złotych miesięcznie, e, więc to nie jest, nie jest jakiś tam...
dwanaście rat i fajnie, bo dało się to rozbić na miesięczne raty.
Tak,
Przeważnie są albo dwie raty, albo jedna wpłata.
dokładnie.
No taki jednorazowy wydatek przy wykonywanym remoncie to jednak jest spory wydatek, a
Dokładnie tak. No, nie no, luks. Luks, że te sześćdziesiąt złotych jak na miesiąc w ogóle nieodczuwalny, nie? I ten, i kwota rzekoma to sześćset tysięcy. Nie żeby tam, że to ktoś wyceniał, tak, tylko po prostu było w tym jako to, że sześćset yy, jako taka domyślna dla, tych, dla tego metrażu.
na mury i a ruchomości chyba czterdzieści pięć tysięcy, jakoś tak.
I na tak, na wyposażenie rzekome czterdzieści pięć tysięcy. No oczywiście, no nie oszukujmy się, ani To nie działa, nie? Ale lepiej się śpi. Jak ma się świadomość tego, że coś tam jest.
Ruchomości na razie żadnych w środku, także... <laughs>
Ja, akurat czterdzieści pięć tysięcy, a akurat tam jest, wiesz, równie tam, jakby się nie daj Panie może coś stało, to patrz, akurat tyle, ile było wpisane, to patrz, akurat czterdzieści pięć koła i mury akurat sześćset kosztowały.
Tak, wkrętarka.
No, nie?
Tak, te mury, tak. Mhm, tak, tak, piąteczka.
Idealnie, nie? No, bo to wie, wie, wiecie, to murłaty żeśmy do, dosztukowywali, no to przy-, przynajmniej pięćset tysięcy to kosztowało, nie?
<laughs>
No to można powiedzieć, że to sztuka jest. To, to, to nie, nie jest kunszt dekarski czy, czy jakiś inny budowlany. To jest po prostu sztuka, a sztuka musi kosztować. Także jest ubezpieczony. Au! Au, au, au! Wlazłem na gwoździa. To na szczęście nie jest ubezpieczone.
No.
Idziemy teraz.
Co możemy wam powiedzieć? My lubimy sterty.
No. Ta, sterty kochamy, nie?
<laughs>
Nie, no i tak, no pomalutku, pomalutku, ale idziemy już w dobrą stronę. Yy, przyznamy się szczerze, że już rozważamy gdzieś tam psiuknięcie tu, tam, tu, gdzieś Roundupikiem.
Nie, ja ogarnę. Nie, żaden randapik, ja ogarnę te pokrzywy ręcznie. Tu idzie.
Ta, ja, yy, dzisiaj misja była, nie? Że idziemy, yy, przy, przy, przebijamy się tam dalej, nie? Tniemy konary i tak dalej, gałęzie tak do dwóch metrów, dobra, dobra, nie? Ja tam, wiecie, przydzieram się wszyscy, odkręcam się, a Sylwia, kurwa, pokrzywy, po jednej sztuce, nie? I chuj, nie? Dobrze, papierów po trasie nie było. No to ona by gdzieś utknęła tu w połowie, nie? Ja już na końcu działki. Ale przez to, że ja z nią rozmawiam, nie? Ja mówię, no i tak, tak, kochanie, prawda? Nie, nie, tak, ja sobie rozmawiam, dialog prowadzę, a ona w swoim świecie. Dobra, idziemy na poddasze.
Coś podły.
No, idziemy, zabieramy Kidziusia i idziemy, tak?
Daleko cię?
Chodź ty, chodź ty, chodź ty, chodź ty. Ale się mrocie, mrocia. Tak, tak. Śliczny. Idziemy. Idziemy sobie powkręcać te wkręty, porozważać sobie jeszcze
Tak, ja sobie powkręcę.
i tyle. No, idziemy działać.
To idzie.
Jestem i się pcham oczywiście w te szczeliny. Te szczeliny. Sprawdź, czy masz torksa odpowiedniego. Może najpierw. Co?
Sprawdzam, nie jest odpowiedni.
Nie jest odpowiedni?
Nie.
No właśnie, to kręć te, które są odpowiednie.
Specjalnie takiego.
Tamte chyba tabele. Te deski będą miały odpowiednie.
Tu?
No tak mi się wydaje, no nie wiem. Odpowiednie czy nie? Nie, nie.
Nie.
No i co teraz, co?
No to teraz zmień mi torksa.
A zmieni mi torsa, a nie bita?
Wita?
Może być i bita, nie?
A po... Ała!
O, się ukarałaś. Dobra, masz, zmienić sobie.
No ale śmieszne, daj potrzymam kamerę.
<laughs> A co? Problemik jakiś, co?
Nie.
Nie, nie, nie.
Pozwolę ci się wykazać.
A pozwolę ci się wykazać, tak? Pozwolę ci się wykazać.
Tysiąc razy widziała, jak to robi, ale jak to działa? Nie mam kurwa pojęcia. Tak?
Nie.
Mniej więcej tak to działa. Proszę.
Dziękuję.
No i już. Już i na momento. Dej, dej. Dej mnie to. No powiedzcie, że już ładnie to wygląda, nie? W miarę płasko, w miarę czysto. Jeszcze do odkurzenia.
To nadal nie jest ten.
Włóż, przyłóż go, bardzo proszę.
No zobacz.
No i kliknij. Dobra, dobra. Pamiętaj, że sprzęg...
Od początku mówiłam, że to ten.
<laughs> sprzęgła nie masz ustawionego, więc pamiętaj, żeby nie dokręcać do końca. Znaczy zostawiać kręcone, ale nie za bardzo, dobra? Nie na pałę.
Dobra.
Kliknij ten guzik. To tak długo.
Znowu się awanturujesz?
Długo mam czekać, naprawdę.
Ciciuś!
Miau, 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 miau. I tak to będzie mniej więcej wyglądało. No tak. Nie dość, że otwory ma porobione, to jeszcze krzywo idzie. To jest, to jest skandaliczne. To jest po prostu skandaliczne. To, to jak tak można? Dobra. Jedziesz. A te deski mamy na ten tak samo, czy nie? Tam nie masz całego, bo tu mi pękło wiertło, więc masz tylko jakieś pół centymetra wywiercone, nie? Więc trochę ciężej będzie. Nie radę, nie? Ogólnie ta wkrętarka na pewno nie ma.
Tak.
Nie można jej na nią narzekać. Dobrze się wszystko trzyma. A cię mi pierwszy, pierwszy raz mi wbić te, ten torks mi pękł.
Tak?
No. Ten wkręt znaczy. Pierwszy raz. Jak na tyle set, jak nie tysięcy otworów, znaczy tych wkrętów, za bardzo, kochanie, bo przebijasz deskę i to już straci sens.
To.
Sprzęgło sobie ustaw na mniejsze. Przekręć ten, ten dzdzelek.
To? To?
Nie, dalej troszkę. O, no. I masz tam wejście pewnie ileś. No, no, no.
Jeden.
To jeszcze o jedno i jeszcze trochę.
Na dziewiętnaście?
O, dobra. No, spróbuj i zobaczysz sama. Będzie tak strzelało dziwnie. No właśnie, do końca wtedy już jedziesz, bo jak sprzęgło, to sprzęgło ci nie pozwoli bardziej dokręcić. Jak masz dobrze, o, widzisz, te, te, trrr, to jest koniec, nie? Że już wkrętarka dalej nie pojedzie.
Dobra.
Ta, teraz poślady pokazałaś. Stulejarze będą sobie stopować te, te nagrania. Dawaj. Patrz kota, zobacz kota tam. Tam jest. Nad oknami. No on jest...
O kurczaki.
Powiedzieć, że dobry, to mało powiedziane.
Kotka złaś. Miau.
Dobre kocisko. Idealnie, nie? Tak kończy akurat wtedy, kiedy ty kończysz. Pięknie, naprawdę dobrze się trzyma. Najgorsze jest to, że wiesz, ja mówię, że dobrze się trzyma, a tak naprawdę to jeżeli popatrzymy sobie na te siły, jakie są na dachu, to to jest, wiesz, ledwo, ledwo, nie? Ale to chodzi o to, że raz, że to nie ma trzymać całego dachu, tylko dać jakąś tam drobną podporę i żeby po zdjęciu tej blachodachówki, żeby można było potem chodzić swobodnie, żeby nie było tak, że tak mówi ten dekarz, że były dachy, które, te krokwie, które się tam majtały. No tak byśmy nie chcieli bardzo. Szkoda, że rusztowanie nie mamy, że nie możemy wzmocnić tej, tej strony, gdzie mamy garaż. A tu przechodzi w ogóle, nie? A tam już jest inny bit.
A tu ciężko.
No, inny bit pewnie, co?
Tak?
No pewnie tak, nie? Dlatego ciężko.
To czemu nie mówisz?
Praca z kobietami taka jest.
Ile ty się nagadasz?
A ja. <laughs> Ja. Dobra, kochani, no chyba. Zobacz kota, zobacz kota, co ma na, na tym, na pyszczku.
O Jeziu, kocie.
<laughs>
Zamiast jej zdjąć, to zobacz, zobacz, zobacz.
Może się pożegnamy już, nie?
Tak.
Czekaj, możemy sobie przejść. Chodź, kocur, kocur też musi się pożegnać razem z nami. Także bardzo dziękujemy, że jesteście. Bardzo dziękujemy za osiemset subskrypcji właśnie przed chwilą wskoczyło. Także my jesteśmy mega zadowoleni. No i co, no życzymy Wam wszystkiego dobrego. Od nas wielkie podziękowania. Dziękujemy, że jesteście, za te rady, za, za miłe komentarze i te mniej miłe też dziękujemy. Za rady, za wskazówki,
To wszystko.
za wszystko w zasadzie. Tyle od nas. Trzymajcie się, miłej nocy Wam życzymy i do zobaczenia pojutrze.
Dobranoc.
Dobranoc, hejka. Klikaj, czyń honory.
Moment.
Babe.